W tym towarzystwie no każdy, kto przedstawia swoje poglądy lub jakieś nauki, jakieś przekonania i tak dalej, no bo umówmy się, że na tych kanałach są tacy ludzie, nie, bo to będzie świecić mi po oczach, no ale jak bardzo chcesz, to niestety, ale jest to też jakby kontrowersja, no nie chcemy tutaj nikogo obrazić, ani też stwierdzić, że na przykład jest to, nie wiem, jakimś tam powiedzmy zarzutem.
Mogę? Zobaczymy.
Tutaj są rzeczy, które, czyli religie generalnie na świecie miały pełnić swoje zadanie. Tutaj mówcy i niektórzy, którzy też chcą jakby, mają poglądy jakby niszczenia różnych rzeczy, no to oni mają takie poglądy, prawda? I też dlaczego ja w ogóle to poruszam? Dlatego, że tak samo jak na przykład mówienie o czymś, co się wydarzyło na świecie, a nie mówimy o tym po prostu pełnym zdaniem i ukrywamy to, prawda? Czyli mówimy to jako coś jakiegoś dziwnego, anonimowego, nie dotyczy nas, lub też mówimy na przykład o religiach, które też dają pewne rzeczy dla niektórych. Świat nie jest zbudowany jednobarwnie. Mamy tutaj zalew różnych istot, które mają prawo doświadczać. Zresztą cały jakby ten temat polega na tym, żeby zobaczyć pewne różnorodności i też ewentualne, powiedzmy, znalezienie wspólnych mianowników, a nie niszczenie elementów. Tutaj też są poglądy, które są na przykład skrajne, jakby w tych obszarze, powiedzmy, alternatywnym, że jedni na przykład powiedzą, nie, bo ty nie widzisz tego, gadasz jakieś głupoty, bo ja mam na przykład takie przekonanie na dzisiaj, bo się nasłuchałem jakiegoś kanału i podajesz mi na przykład, człowieku, że tam masz iść na ten kanał, to jest ja, i mam zobaczyć, to tam jakby dowiem się prawdy. Otóż to nie jest za bardzo tak. Każdy ma jakby prawo do wypowiedzenia się, prawda? Staram się też jakby przedstawiać pewne fakty, czyli jeżeli coś jest na przykład obiektywnie większego niż na przykład przestrzeń lub tworzenie przez jakąś osobę jakiegoś pewnego rodzaju wywodu, czyli powiedzmy mamy taką sytuację, ponieważ słońce wyrzuca pewne rzeczy, jesteśmy w przestrzeni kosmicznej, która też wpływa na nas tak, a nie inaczej. I teraz w momencie, kiedy możemy z tego skorzystać, to co możemy skorzystać? Zamiast na przykład powiedzmy, wybierać dobrze, czy ewentualnie tylko co wybierać dobrze, czy się cieszyć, czy się smucić, czy przygotowywać się do jakiegoś ataku, czy wręcz przeciwnie, czy przechodzić na linię wznoszącą, czy opadającą, czy w ogóle coś takiego jest, czy czegoś takiego nie ma. Tutaj są pytania, które należałoby i zadać, i wziąć, że tak powiem, pod uwagę, starać się jakby zgłębiać wiedzę, która cię ucennia. No ale jak na przykład ucennia cię coś, co na przykład jest głupotą, no to też nie należałoby za tym iść. Poza tym też warto zwrócić uwagę na to, że nie ma tak zwanej wiedzy, którą można było określić, że ona jest taka super okej i ona da ci na przykład szczęście. Na tym poziomie świata, w którym
Znaczy są informacje, tylko z masy różnych informacji trudno to wyciągnąć, bo to jest taki galimatyz, jakbyś miała w koszu pełno jakichś drobnych rzeczy, zabawek i tak dalej, wyciągnąć.
każdy sobie wyciąga co chce, tyle że mogłaby być na przykład tak zwana wiedza uniwersalna. Taka super wiedza, która daje ci szczęście, która, wiesz, doświadczasz po prostu samych fajnych rzeczy na przykład. Bo generalnie na tym poziomie świata, ja już powiedziałam wielokrotnie, że ten świat jest samsaryczny, czyli on nie zapewnia ci na przykład jakby całościowo szczęścia, tylko jakby miszmasz różnych elementów.
Czyli sam poziom tutaj przebywania nie daje takiej możliwości, żeby były tylko fajne rzeczy. Tak?
Tak, oczywiście, że nie i nie ma czegoś takiego, że na przykład pójdziesz na jakąś linię wznoszącą i tam będziesz już budować tak zwane królestwa. I teraz ten poziom, teraz może dojdę do sedna tak zwanego, jest, jeżeli wziąć nauki kejlontyczne, mogą to dawać istoty, które budują światy tak zwane rajów. Tak zwane rajów, ewentualnie. I zbierają również istoty, które również przejdą przez maszynkę tak zwaną energetyczną i będą mogły zasilać ten raj, ale niekoniecznie tam trafią. Tutaj bym wzięła to pod uwagę, dlatego że całość nauk kejlontycznych jest zbudowana od początku do końca z czegoś, co ktoś ewentualnie nam podał, znaczy wam, i jest to bardzo jakby fajne i wzniosłe. I zawsze jak czytasz to, to ty jesteś pokrzywdzony, a inny nie. I widzisz sąsiada ewentualnie, że on to jakiś tam jest na pewno lewy i generalnie to on na pewno ma jakieś DNA <laughs> zwichrowane na przykład i trzeba będzie go zostawić. To jest takie coś.
I teraz w tym też, w tej treści, czyli jeżeli, co jest na pewno, o może tak, co jest na pewno? Na pewno jest to, że jesteś w świecie, w którym udało ci się, że tak powiem, być może reinkarnować, a może nie. Może jesteś tu na siłę, dlatego że jeżeli tak zwane jest odczucie na przykład na siłę, że jesteś w tym świecie i że coś poszło nie tak, to jest pewien rodzaj takiego elementu, jak ty nie do końca chciałeś podjąć jakby warunki, czyli spadłeś z czegoś. I to było jakby trudne. Natomiast tu bym wzięła pod uwagę, że tutaj z tej grupy osób może być bardzo dużo osób, które pójdzie gdzieś, gdzie będzie na przykład żałować. I teraz cały aspekt ascendentowania jest bardzo kontrowersyjną jakby rzeczą. To jest dość duża, jak już powiedziałam, maszynka energetyczna. Teraz wrócę tutaj trochę, albo nie wrócę, tylko, że tak powiem, wylecę na taki poziom, który jest jak dla mnie elementem jak najbardziej obiektywnym. Czyli staram się to robić codziennie, mierzyć to i też przekazywać to dalej, jeżeli mi się uda, żeby każdy mógł mieć z tego jakąś tam korzyść ewentualnie. Czyli oczywiście to jest mój punkt jakby pomiaru. W momencie, w którym my tutaj się znajdujemy, jesteśmy w bardzo poszatkowanym, tak zwanym elemencie światła. On już jest trudny i tak. Także jeżeli ktoś spadł na przykład z czegoś wyższego, no to wiadomo, że będzie dla niego interesująca taka wiedza, która mogłaby go z tego wyciągnąć bez pracy. I teraz na pewno jest tak, że będziesz musiał tutaj być lub w innych światach, żeby też element tak zwany wyrównawczy energii osiągnąć. I czy to się komuś podoba, czy nie. Do momentu, kiedy sam nie znajdzie tak zwanego wyjścia z tego. I to jest jakby najbardziej właściwa odpowiedź. Reszta, która jakby przychodzi nam na przykład w tak zwanych pomysłach na wyzwolenie szybkie, mniejsze lub większe, szukaniem tych tematów też na przykład bardziej kosmicznie, robienie różnych rzeczy, które są jakby też i szukanie ich właśnie w strefie wszechświata, że to na pewno się zdarzy, że to będzie super i że tak w ogóle to nic nie musimy robić i że już w ogóle karmy nie ma, bo karma to jest w ogóle też jakby następny temat, który też kontrowersja jest na kontrowersji i to jest po prostu straszne w ogóle, co tutaj się jakby tworzy. I teraz te osoby będą zasilać jakby ten poziom jakby wyjścia z tak zwanego elementu, powiedzmy, że ta Ziemia jest na tym kursie i że za te 2-3 dni to jakby zacznie w ten sposób jakby funkcjonować, że każdy się zdecyduje i że będzie mógł przejść i tyle. No i będzie fajnie. Oczywiście wszyscy sobie życzymy takich fajnych rzeczy. Ja tylko tutaj mówię, że kiedyś tam, kiedy się urodzisz w następnym wcieleniu, może sobie przypomnisz te słowa. I żeby nie było tak, że znowu trafisz na ten sam moment iluzji. Bo to nie jest ważne, gdzie tak naprawdę przebywasz. Oczywiście jest to ważne z takiego powodu, żebyś się nie odrodził w świecie, w którym nie masz na przykład wiedzy, gdzie nie masz warunków do tak zwanego wyzwolenia, żebyś miał po prostu dobrze i żebyś miał mądrą głowę i żeby wszystko jakby w tobie funkcjonowało w sposób optymalny. I wtedy możesz na przykład osiągnąć pewien rodzaj wyjścia stąd, tak? Nie pewien rodzaj, tylko tak naprawdę wyjścia z tej przestrzeni również wszechświata, bo wszechświat nasz jest jakby zbudowany również z istot, które zostały tutaj, że tak powiem, kreatorami. I teraz element, który jest w naukach kejlontycznych, jest tam mnóstwo istot, które były jakieś super, sama Ashayana jest w ogóle jakimś podróżnikiem i w ogóle ona gdzieś tam fruwa, zmienia jakby czasoprzestrzeń i tak dalej. Uważam, że bieganie po kanałach nikomu nic dobrze nie robi. No to jest tylko bieganie po kanałach. To jest przechodzenie i uciekanie przed tak zwanym elementem przyczyny i skutku. Naprawdę. I wiele istot w tym środowisku alternatywnym idzie takimi też głupimi rzeczami. Oczywiście z naszego punktu widzenia ludzkiego, w którym wszyscy jesteśmy, jedni wiedzą więcej, drudzy mniej, to ja się aż boję pomyśleć, co ci ludzie mają w głowach. Naprawdę. Bo w ezoteryce polskiej to jest jakaś masakra. Jeszcze tam na zachodzie to są istoty, które rzeczywiście coś jakby robią i znaczą. I mają kontakt, ale nie mówię o tych, o których być może myślicie. W tym momencie tutaj to jest jakby totalna katastrofa. Katastrofa, to jest po prostu straszne. No ale tutaj wróćmy do tego.
Zresztą nic tu się nie skończy i też nic się jakby nie, w pewnym sensie nie zdarzy. Wszyscy będą jakby na swoich miejscach, wszyscy zostaną, jedni poumierają, drudzy się porodzą, wszystko jakby zacznie funkcjonować w jakiś inny sposób. W sensie oczywiście nic nie stoi w miejscu, więc będzie to jakby normalne. Element tak zwanego przejścia i zmiany tak zwanej kursu. I to nie jest od chcenia danej istoty, czyli istota nie może chcieć sobie przejść, zmienić coś tam. Ewentualnie tutaj jest coś takiego, że jak jedni mają więcej światła, drudzy mniej, albo mają więcej mroku, no to zostaną i tak dalej. Nie ma czegoś takiego we wszechświecie jak mrok i światło jest w pewnym sensie na równym jakby elemencie. Tutaj w ogóle, jeżeli mówimy o wymiarach, to tam też się tak nie rozgranicza. To jest zupełnie od czegoś innego. Ten element jest po prostu jak dla dzieci podany. Więc jeżeli jesteś dzieckiem, no to łykniesz to i tyle. Tutaj to nie ma na celu na przykład zmiany kursu, żebyś ty zmienił jakby kurs. Idź sobie w tą dobrą jakby linię, jeżeli uważasz za stosowne, jeżeli w ogóle słyszałeś o tym, czy słyszałaś. I to jest okej. Wszystko jest dobrze. Natomiast tutaj staraj się też myśleć niestandardowo. Co tu jest jakby włożone na przykład w taką informację. W ogóle patrząc na przykład na napinkę już następnego listopada, a liczę ich już chyba z 5 tak pod rząd, które są jakby takie bardzo mocne. Tu się zawsze coś dzieje. Tu zawsze się ma jakby coś wydarzyć, ten grudzień, <laughs> listopad i w ogóle ludzie wszyscy, którzy coś tam...
No właśnie, czemu w tym okresie?
No bo to jest koniec roku tak naprawdę.
Bo tak, październik jest ciemny, listopad jest ciemny, takie najbardziej depresyjne, można powiedzieć, okresy czasu. Czyli ludzie się mogą czuć troszkę gorzej, można ich troszkę podstraszyć, a równocześnie te święta Bożego Narodzenia to jest zawsze coś fantastycznego, wyjście i tam coś się zadzieje. A mamy nową wspierającą i tutaj zadała pytanie gdzieś tam, Jakasia, gdzieś tu widziałem jakieś pytanie.
Jakasia, no.
A ty to właśnie o tym mówisz, ale rozumiem, że 5D nie będzie, a jednak zbliżamy się do jakiejś energii, której faktycznie część ludzi nie wytrzyma. Jak wytrzymać?
Ale czemu uważasz, że nie wytrzyma jakiejś energii?
Bo tak pewnie, bo mówią pewnie na innych kanałach mówią takie rzeczy i ludzie w to wierzą jakoś, że coś tam.
No ale rozwiń temat, no bo tutaj... No właśnie.
Posłuchajcie sobie ostatniego, przedostatniego odcinka tego o aktualizacjach.
Ale co to jest 5D?
No.
Dlaczego miałabyś nie wytrzymać tej energii? Wytrzymałaś do tej pory.
Powtarzają te same rzeczy co ileś lat temu.